Zacznijmy to nasze spotkanie wieczorne modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Moi drodzy, zanim rozpoczniemy to wieczorne wprowadzenie do modlitwy, najpierw powiem, czym jest ten czas kontemplacji. Czas kontemplacji to taki moment naszej modlitwy, kiedy to wszystko, co przeżywam w ciągu całego dnia, te wszystkie owoce, których doświadczyłem, które zobaczyłem, ale także te, których jeszcze nie zobaczyłem, których jeszcze nie doświadczyłem, mogę oddać Panu Bogu. Tak naprawdę chodzi o to, aby ten czas spędzić w obecności Boga. Aby ten czas spędzić razem z Chrystusem. Powierzając Mu to wszystko, co w tym dniu w mojej modlitwie doświadczyłem. Najczęściej na rekolekcjach, na dniach skupienia ten moment kontemplacji odbywa się w czasie wystawienia Najświętszego Sakramentu. Tutaj mam świadomość tego, że może to być trochę utrudnione. Myślę, że warto w swoim pokoju, w swoim domu, jeśli nie mam dostępu do kaplicy, stworzyć taką przestrzeń kontemplacji. Można zapalić sobie świecę, można wziąć jakiś obrazek, ikonę. Na przykład tutaj mam Ikonę Jezusa z przyjacielem, która także służy mi i pomaga mi w mojej modlitwie. I ten czas kontemplacji tak naprawdę jest takim czasem wpatrywania się w Jezusa. Mówiąc językiem papieża Franciszka, jest to moment, kiedy ja tak naprawdę pozwalam Bogu na to, aby mógł patrzeć na mnie. I myślę, że takiego czasu każdy z nas potrzebuje w naszej codzienności. Najlepszy czas kontemplacji to czas wieczorny, kiedy tak naprawdę Jezusowi mogę oddawać te wszystkie owoce. Owoce mojej codzienności, owoce tego, co przeżyłem. I ważne jest to, żeby w tej modlitwie trwać. I czasami trudność na tej modlitwie polega na tym, że tak naprawdę walczę o to, aby być cały czas obecny na tej modlitwie. Aby być cały czas obecny przy Jezusie. Dziś w czasie wprowadzenia popołudniowego mówiliśmy bardzo dużo na temat pragnienia. Mówiliśmy o tym, że pragnienie Chrystusa, one bardzo mocno pulsuje w sercu każdego z nas. Ale to także jest odpowiedzialne wezwanie dla każdego z nas. I to duchowe pragnienie obecności Jezusa w jednym przypadku jest widoczne, myślę, że jest często manifestowane przez wielu, którzy żywo uczestniczą w życiu Kościoła. Chociaż myślę, że ta nasza mała wspólnota słuchająca tych słów. W innych, mniej znaczących przypadkach to pragnienie jest jakby nierozpoznane, niewydobyte, ukryte, ale jest to bardzo silne pragnienie. Pragnienie, które jest w, głęboko, w głębokościach mojego serca. Nawet ci, którzy żyją z dala od Kościoła, którzy żyją z połamanym swoim sumieniem, którzy żyją w rozbitych małżeństwach i rodzinach, którzy żyją z brzemieniem grzechu, który ich zamyka.
To także ci ludzie mają w sobie to pragnienie Boga. To pragnienie, które jest niewydobyte, które na zewnątrz jest niewidoczne. I także ich my mamy spotkać z Chrystusem. Chrystusem, który jest osobą, który szuka osoby, który ma oblicze i szuka naszej twarzy. Ma serce i szuka Twojego i mojego serca. Chciałbym Was dzisiaj, drodzy, zaprosić właśnie do takiej modlitwy. Do modlitwy właśnie trwania sercem, do wpatrywania się w Jego oblicze. Tak jak to mówiłem na początku, może warto dzisiaj tak naprawdę wpatrywać się w Jego oblicze duchowe. Chociaż mamy dostęp do internetu, mamy możliwość także, będąc w domach, uczestnicząc duchowo, wpatrując się w ekran internetu, uczestniczyć w adoracjach. Może właśnie dzisiaj warto taką chwilę poświęcić właśnie na tą obecność z Jezusem. To pragnienie Chrystusa jest początkiem doświadczenia wiary. Może prowadzić do głębokiego rozmiłowania w osobie Chrystusie. Jeśli w życiu wielu ludzi wiara, szukanie Boga zatrzymuje się tylko naszym pragnieniu, nie robimy tego kroku dalej, to dlatego, że ściąga nas na dół nasza codzienna duchowa bieda, dlatego, że nie potrafimy się obronić przed hedonizmem, materializmem, które tłumią i paraliżują nasze pragnienia. Możemy zobaczyć tutaj taki piękny ewangeliczny obraz. Sadzawka Betseta w Ewangelii Jana, kiedy Jezus podchodzi do chromego człowieka od trzydziestu ośmiu lat, który mówi, że nie ma człowieka, który by podprowadził go do sadzawki. Mówiąc naszym językiem, nie ma człowieka, który by doprowadził do doświadczenia wiary.
To jest właśnie to, co mówiłem, że we wprowadzeniu do medytacji, że także my mamy być świadkami. Mamy, mamy uczyć się spotykać się z takimi ludźmi. I takim człowiekiem chce być na pewno Chrystus, żywo obecny w nas, w naszych wspólnotach. Czujmy się zaproszeni do wpatrywania się dzisiaj w Jezusa. W Jezusa, który przychodzi, aby z nami trwać. Chrystusa, który myślę, że po pierwsze uzdrawia naszą wiarę. Przychodzimy dziś do Niego w tym fragmencie Ewangelii z oliwnymi gałązkami. Przychodzimy ze śpiewem na ustach Hosanna, czyli tak naprawdę prosimy o to, żeby On nas wybawił. Tak naprawdę prosimy o to, aby uzdrawiał nasze serce. I myślę, że jednym z powodów utraty wiary, utraty i naszej zatwardziałości serca to jest brak doświadczenia żywej obecności Chrystusa. Chrystusa, który żyje blisko człowieka. To niedowiarstwo prowadzi do zatwardziałości serca. I świat potrzebuje takich świadków. Świadków, którzy nie będą mówili o Jezusie, ale którzy będą Nim żyli. I którzy będą Go doświadczali w konkretnej rzeczywistości swojego życia. Zwłaszcza takich świadków potrzebujemy teraz. Musimy jakby na nowo oczyszczać swoją pamięć umysłu i serca i przypominać sobie, że Jezus Chrystus jest osobą nie tylko sprzed dwóch tysięcy, ale która dzisiaj pragnie głębokiej więzi z Tobą i z, i z, z Tobą i ze mną.
Myślę, że ważne tu słowa, przykład z Ewangelii Łukasza. Dziś narodził się wam Zbawiciel. Dziś spełniły się te słowa. I to, czego doświadczymy w Wielki Piątek, kiedy Jezus mówi do dobrego łotra: zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju. Wpatrując się i kontemplując oblicze Chrystusa, przede wszystkim doświadczamy uzdrowienia własnego człowieczeństwa i przebóstwienia swojego własnego życia. To właśnie będąc z Chrystusem, jesteśmy tak naprawdę zdolni przekraczać siebie, przekraczać własne ograniczenia, własne biedy, własne słabości. Dzisiejszy człowiek, myślę, że każdy z nas, szuka prawdziwego ludzkiego oblicza. I może go odnaleźć tak naprawdę w Chrystusie, w najpiękniejszym z synów ludzkich. I kontemplacja, wpatrywanie się w Jego obecność pomaga odkrywać zagubionemu człowiekowi swoje człowieczeństwo. To dlatego Syn Boży stał się człowiekiem, aby objawić nam pełnię i doskonałe piękno człowieczeństwa, jakie Stwórca zamierzył. Przychodzący Chrystus do Jerozolimy to Chrystus, tak jak mówiliśmy wcześniej, przychodzący do mojej ludzkiej biedy, do mojej słabości. To Chrystus, który chce rozpalić moje i Twoje pragnienie życia. To właśnie wtedy tak naprawdę staje się świadkiem obecności Chrystusa. To tak naprawdę wtedy doświadczam tej głębokiej więzi ze zmartwychwstałym. Na ile sami będziemy mogli rozmiłować się w tym, który jest Panem życiem. Tego wieczoru, myślę, że przez taki czas, pół godziny, starajmy się trwać przed Jezusem. Jezusem, który wjeżdża na oślicy do Jerozolimy. Chrystusa, który chce wejść w Twoje i moje serce. Chrystusa, który chce nas przenikać swoim spojrzeniem. Chrystusa, który ciągle, każdego dnia, każdej chwili zaprasza nas do kontemplacji Jego oblicza. Zaprasza nas do wpatrywania się. Tak jak mówiłem na początku, może być to także to wpatrywanie się w duchowe. To zaproszenie Boga do tego doświadczenia obecności w tym dniu, w tej chwili i w tym miejscu, w którym jestem, w którym się znajduję. Zwłaszcza w tych dniach, które się zbliżają, w dniach Wielkiego Tygodnia, zwłaszcza Wielki Czwartek, Wielki Piątek, Wielką Sobotę, ale myślę, że także w niedzielę Zmartwychwstania będziemy mogli wpatrywać się w Jego oblicze. Na początku w oblicze te, które jest przepełnione cierpieniem, bólem, ale także w to, w to oblicze, które przepełnione jest uwielbieniem, uwielbieniem Boga. Zapraszam Was dzisiaj do tej modlitwy, do takiego bycia w obecności Pana Boga. I tak jak mówiłem, nie muszę nic mówić. Tak naprawdę wystarczy, że będę przy Nim trwał.
Zapraszam jutro na konferencję o godzinie dziewiątej, która będzie takim podsumowaniem tego naszego spotkania. Teraz chciałbym Wam udzielić Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Bóg zapłać.